Dobra, to co, lecimy?
No lecimy, no to <laughs>
E, witam serdecznie. Jestem dzisiaj w odwiedzinach w Kopule niedaleko Bydgoszczy u pani Elżbiety i pana Andrzeja. E, I fantastyczna sprawa, ponieważ państwo zgodzili się, nawet zaproponowali, aby powiedzieć kilka słów, jak się mieszka w Kopule. Mieszkają w Kopule, ile już mieszkacie w Kopule?
trzeci rok.
Trzeci rok mieszkają w Kopule, także mają pewne doświadczenia, z którymi na pewno mogą się podzielić. Także Elżbieta, jak się mieszka w Kopule?
No, bardzo serdecznie witam Ciebie u nas w domu. Dziękujemy w ogóle za projekt, dziękujemy za Twoje zaangażowanie. Byłeś u nas tutaj jeszcze przed domem. Ustalaliśmy te wszystkie parametry. Mieszka się cudownie. Jeśli ktoś ma zamiar budować, to tylko w kopule.
Tylko w Kopule i tylko ze mną. Znaczy, no dobra, żartuję. <laughs>
<laughs> Tak, Sebastian robi świetne projekty, chociaż trzeba wiedzieć, co się chce.
Tak.
Myśmy też już jakiś swój plan przywieźli, małe korygacje, ty nam tu podpowiedziałeś, tu korytarzyk, tam tą strefę, bardzo fajna jest ta strefa taka
Tak.
Prywatna.
prywatna, gdzie mamy sypialnię, pokój,
Mhm.
Garderobę.
garderobę, łazienkę gospodarczy. Także to jest takie fajne. Tutaj mamy, z tej strony mamy salon, dwa pokoiki, kuchnię i spiżarkę.
I spiżarka, tak.
Tak, ja tutaj, jak już mam Ciebie, fajnie, <laughs> to podpowiem, żeby też dla innych było kilka moich uwag. No, nie mieliśmy wiatrołapu. To musieli się męczyć fachowcy dużo, żeby troszeczkę tak zrobić tą, tą kopułkę, no ale zrobili.
Znaczy, ten ganek przed wejściem chodzi.
Ganek, tak, to wiatrołap, tak?
Okej. Mhm.
No, to, to już od razu wiedzieliśmy, jak tylko dom powstał, że tu coś brakuje.
Tak, tak. Tego nie było przewidzianego w projekcie.
Tak, w łazience mieliśmy bidet, umywalka, w tej dużej łazience wannę i teraz było tak, pralkę czy bidet? No bo nie było tyle miejsca.
Mhm.
Jak jeszcze umywalka taka duża z szafką, wiesz, stanęła, no to, no to zrezygnowałam z bidetu, choć jest bardzo cenny i ważny, zwłaszcza dla kobiet, stoi pralka i, i bardzo się dobrze sprawdza.
Tu tylko wyjaśnię jedną rzecz. Ja w projektach zawsze przewiduję, gdzie ma stać pralka i suszarka, bardzo często taka bębnowa.
Tak, tak,
Tylko potem jak dochodzi co do czego, jesteśmy już w trakcie realizacji, to jak się wchodzi do domu, to się na to patrzy zupełnie w inny sposób niż na papierze, bo tutaj było to przewidziane w pomieszczeniu gospodarczym, a pani Elżbieta powiedziała, że jednak w łazience, no i trzeba było coś zmienić po prostu.
tak. Mhm. Elżbieta.
Elżbieta, dobrze, Elżbieta. <laughs>
<laughs> Tak, panu, panów nie ma.
Nie.
<laughs> I co jeszcze bym tutaj podsunęła?
No, mieliśmy bez sufitów i raptem, no, dom stoi, a ja widzę, wchodzę do, tam, gdzie ma być sypialnia, a tam pięć metrów. No to tak jakoś było nie tak, a do tego nam tu budowlańcy podpowiedzieli, że warto jakiś stryszek zrobić, na jakieś walizki, na jakieś tam łóżka polowe. No i pod częścią, gdzie mamy właśnie um, tą, tą prywatną część, tam
Tą prywatną część.
Mhm.
nam już zrobili y, taką podłogę i tam już można coś dać. To jest to. No to nad tym trzeba się zastanowić, czy ktoś chce mieć sypialnię pięć metrów, czy łazienkę, kuchnię, bo to, bo to warto by było mieć ten sufit.
Mhm.
No to zależy kto.
Strych.
Bo my nie chcieliśmy antresoli, nie chcieliśmy mieć piętra.
Tak.
<laughs> Piętra mamy dosyć, bośmy w Bydgoszczy mieli piętra. Chociaż ja tutaj podpowiem, mieliśmy piętra, dwa piętra. Chodziło się codziennie co najmniej na pierwsze piętro.
Mhm.
I miałam mocniejsze nogi.
No, coś za coś.
A teraz no, muszę ćwiczyć bardziej intensywnie, bo zauważyłam, że mam słabsze nogi.
A? Ale macie duży, piękny teren.
No, dlatego chodzimy, ale to nie jest to samo.
No nie, nie jest to samo.
Zauważyłam, bo dużo chodzę, to nie jest to samo, co yy, na piętra.
Czyli piętro tak, czy nie?
Yy, nie, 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 więcej gimnastyki.
<laughs> Więcej gimnastyki.
No, więcej gimnastyki. Młodzi to sobie mogą te piętra robić, natomiast wiesz, już tutaj byśmy chcieli bardziej komfortowo żyć. W końcu mamy po siedemdziesiątce, to <laughs> ale i tak młodość, witalność jest, a kopuła jest tak energetyczna, ludzie się tak fantastycznie tu czują. Ale jeszcze do tego wrócimy.
Mhm.
Natomiast podpowiedzi, co na dach, tak? Oj, pierwsze zmieniliśmy, miało być wypełnione słomą, czym?
Betonem konopnym.
Beton konopny.
Mhm.
No i przyjechał ten majster cały i mówi, a u innych to schnie cały rok, a wy chcecie tak szybko, nie, to my tutaj to proponuję zmianę. No to daliśmy szklaną, nie, skalną, tak,
Wełnę mineralną.
Mhm.
skalną. I to też dobry pomysł jest. Natomiast ym, ja się potem dowiedziałam, że po prostu ktoś nie umiał proporcji zrobić w tym betonie konopnym.
Tak.
I to tylko to, bo jednak robią i z gliny robią, i ze słomy robią, przecież robili zawsze i było dobrze. No dobrze, mamy to.
Bo generalnie beton konopny schnie sześć do ośmiu tygodni powinien schnąć. Natomiast jeżeli ma więcej wody, więcej wapna, no to zdarzało się, że na budowach sech, sech nawet do roku. Tak? To jest Mocne ograniczenie.
Nie mogliśmy sobie na to pozwolić, bo już mieszkaliśmy w domku gospodarczym, bo dom został szybko sprzedany, no i a tu zima w domku gospodarczym letnim, no to nie bardzo. Właściwie w, w tym, w czym?
W holenderskim domu.
W holenderskim domku, no takim gospodarczym holenderskim. Dobrze wyposażonym, super, ale, ale nie, nie ogrzewanym.
Mhm.
Co ja tu jeszcze jako gospodyni bym podpowiedziała? Co na dach? Mamy, mamy te gonty.
Gont, gont, gont bitumiczny jest tutaj.
Gonty. No i dobrze jest, żeśmy wymyślili ciemny u góry, trochę jaśniejszy na dole, jest bardziej wesoło, ale gdyby całe jasno było, to już widzimy, wiesz, po tych trzech latach, że tam coś ciemnego spływa na tych.
Zacieki się robią, tak.
Tak. Więc co, jest jakiś pomysł na to?
Tak.
Co?
Raz na rok trzeba kopułę umyć.
Jak?
Karcherem, zwykłą wodą. Te zacieki robią się poprzez ściekanie kurzu, który się osadza na dachu, a kurz na całe szczęście, na całe szczęście schodzi pod wpływem wody, więc karcher pod ciśnieniem i to pięknie schodzi.
Kurz.
Tylko trzeba mieć siłę, żeby to zrobić, albo kogoś, żeby to zrobił.
Kogoś wziąć, wynająć, musi na rusztowanie wejść, no bo
Tak. No, trzeba wejść na dach.
tu chłopaki skakali po tym dachu, chodzili. Andrzej się nie odważył. <laughs> Pokazywali mu, jak wskoczyć, ale niestety nie.
Jeszcze chcę trochę pożyć. <laughs>
<laughs> Także gonty, no uważam się, no, no takie, no bo co, co, czy teraz jakieś są inne pomysły na to?
Jest dużo innych pomysłów. Robiliśmy dom pokryty blachą, tynkiem wodoodpornym, częściowo blachą tytanowo-cynkową. Bardzo drogie, ale trwałe rozwiązanie. Natomiast tutaj nie ma jakby jednego dobrego rozwiązania, każde ma swoje wady i zalety.
Mhm.
Uważam, że gont bitumiczny, czyli to co macie, jest naj, ma najlepszą proporcję ceny do jakości.
No tak, cena w miarę i te, te trzydzieści lat, myślę, za naszego życia, pięćdziesiąt trzeba jeszcze, Andrzeju, co?
No pięćdziesiąt, to, a też wytrzyma pięćdziesiąt.
No to raz, raz zmienicie, raz zmienicie pokrycie, no co?
<laughs> No, a co?
No i tutaj tym atutem jest też ta weranda, w której w tej chwili przebywamy.
Ach, no weranda, no ile ona ma tu ponad dwadzieścia metrów.
Tak.
No ponad dwadzieścia.
To tutaj całe lato, wszystkie posiłki, przesiadywanie, odpoczynki, czy jak z grupami mamy przerwy, no to też jest y, piękne, widoki, no cudo tu jest, odpoczywa się. Ale jeszcze jeśli chodzi o konstrukcję, co bym zaproponowała nowym? Pierwsze, z punktu widzenia radiestezyjnego, nie robić żadnych krat żeliwnych pod domem.
Mhm.
Żadnych. Każda krata to rozprasza energię Ziemi. W ogóle energię. Wszystkie kąty proste rozpraszają. Dlatego ja tu długo szukałam i znaleźliśmy rozwiązanie. Wiesz, co to jest? Piankowe szkło.
Tak.
Szkło spienione.
Szkło, szkło spienione, to ileś tam ton nam przywieźli i rozłożyli, Andrzej ubijał.
Tak.
Kupiliśmy ubijarkę i ubijał.
Mhm.
No to to jest rozwiązanie, bo nam już to nie rozprasza tej energii, które koło ma ściągnąć, już nam to nie rozprasza.
Mhm.
Teraz
No nie ma styropianu na przykład, a to rolę też ocieplenia jest, izolacji.
Tak. Szkło piankowe pełni funkcję i termoizolacyjną, e, i przeciwwodną, także to jest fajny materiał,
tak.
Tak, tak.
który często stosuję, stosuję w projektach.
Mhm.
E, tylko znowu jest bardziej pracochłonny niż styropy, włożenie styropianu, ale znowu jest coś za coś.
A tak.
No tak.
I ja pilnowałam ekologii i zdrowia, a Andrzej ceny <laughs> w różnych rozwiązaniach.
Idealna symbioza po prostu.
<laughs> Andrzej ceny. Także no tutaj nieraz musiałam wytrwać na posterunku, żeby coś było bardziej zdrowego, ale tu nie popuściłam, jeśli chodzi o, o um, podstawę, tak?
Mm.
Bo tu właściwie głównie o kopułę nam chodzi, żeby ta energia ziemi szła. Kopuła jako klosz ją ściąga i potem oddaje, to już wiemy energetycznie. Ale teraz jak mamy spiżarkę, no jest rewelacja. Natomiast w niej jest ciepło, bo tam jest lodówka. I ogrzewanie po drugiej stronie, no to mamy już wyłączone na zimę ogrzewanie w sypialni, bo przechodzi.
Mm.
Nie daliśmy, pożałowaliśmy trochę pieniędzy czy co. Powinno być ogrzewanie na ścianie też z drugiej strony ochrona, nie tylko z tej, ale
Mm.
Izolacja.
izolacja. Więc trochę mamy ciepło, ale
Ale lodówka gdzie jest?
No z uwagi na to, że y, bo nie powiedziałeś, że mamy ogrzewanie w ścianach.
w spiżarce.
Nie, nie mamy grzejników na zewnątrz, bo gdyby były na zewnątrz grzejniki, to by to nie przeszkadzało.
Tak. Może by nie, może, ale w ścianie.
Mhm.
A mamy w ścianach grzejniki. Znaczy ogrzewanie.
Mhm.
Tak podłogowe robią, to my mamy na ścianach.
Na ścianach macie, tak.
Wodę, wodne rurki
Mhm.
Tak.
ciepłą wodą mamy w ścianach, bo nie chciałam nic na zewnątrz. I też to, co tutaj Ci podpowiedziałam, jak przyjechałeś, w ostatnim momencie przesunęliśmy koło, bo wyrandka miała być na wschodnią stronę, a jakiś tak miałam ruch, mówię, nie, tu my chcemy też te łąki widzieć, tak?
Mhm. Mhm.
I to, że przesunąłeś nam ze wschód, zachód na wschód, wschód, południe, północ, to mamy przepiękny widok z każdej strony i słońce praktycznie
Północ. Mhm.
Od wschodu do, do zachodu mamy.
cały dzień.
Mhm.
Tak, zachód właśnie już tutaj jest godzina, nie wiem, czternasta, już wchodzi słońce.
Tak.
I też tu grzeje. Więc tu może z dwóch godzin tylko nie ma słońca, dwie, trzy godziny.
No.
Także tu jest przepięknie. Zachód słońca widzimy, wschód słońca widzimy.
Mhm.
No.
Tutaj, tutaj Państwo mają zrobione takie trochę Nietypowe rozwiązanie, bo normalnie w kopule robimy jedno duże okno, takie trzy cztery metry szerokości, dwa i pół metra wysokości.
Południe jest.
Natomiast u Was jest zrobione, są trzy okna obok jedno koło drugiego w salonie.
W salonie.
I dlatego normalnie tej werandy nie można obrócić, ona była centralnie na tych oknach usytuowana, natomiast tutaj była taka możliwość, że obróciliśmy i dwa okna wchodzą bezpośrednio z salonu, znaczy z zewnątrz do salonu, a jedno okno właśnie prowadzi na tą werandę, w której teraz siedzimy.
Mhm.
Więc yy, super rozwiązanie. Co więcej, tego nie widać na nagraniu, ale pokażę zdjęcia. Tu jest okno od, od kuchni, które zostało objęte także werandą.
Mhm.
I y, Państwo mówili, że jak robią grupy, no to okno otwierają i wydają przez wydawka, tak.
Tak zwana wydawka.
<laughs>
Tak, czy więcej gości jakiś, to, to wydawka jest super, czy, czy no, w dwie strony.
No.
Także no Sebastianie, no piękny domek, no.
Zrobiłem najlepiej, jak potrafiłem.
No, <laughs> metraż też jest idealny.
Mhm.
Metraż jest tak, zwłaszcza jak dla dwójki. Gdyby było jedno dziecko, wiesz, to zależy kto co robi. No bo wiesz, jeden pokoik mamy, Andrzej tam mało przesiaduje, ale jak przyjeżdża gość, no to jeden, dwójkę możemy, po, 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 gabinet mój jak najbardziej jest ciągle wykorzystywany.
Mhm.
No to dlatego dziecka już raczej nie byłoby miejsca.
No, u Was dzieci już miało nie być.
Nie ma, więc ten rozkład jest idealny. No gdyby, no to Andrzej by nie miał pokoiku swojego, tylko by był tam dla dziecka, nie? Gdyby co.
Gdyby co, to byśmy zrobili inny układ funkcjonalny, żeby pasował do Waszych potrzeb.
No właśnie, no i o to chodzi, że możesz tu każdemu podpowiedzieć to, co on chce. Czy on chce mieć gabinet, biblioteczkę, czy, czy co ma.
Mhm.
I to jest cenne, że właśnie idziemy do architekta, mniej więcej mamy plan, co gdzie chcemy, bo już od razu wiedziałam, wchodzę, chciałam mieć łazieneczkę małą dla gości i gabinet.
Mhm.
To było dla mnie pewne.
Mhm.
A resztę to, no bo miałam gabinet w tamtym domu na pierwszym piętrze. No to byli tacy schorowani, co ledwo włazili na to piętro. No ale raczej nie, nie było można innego rozwiązania zrobić.
Mhm.
A co od siebie powiesz?
Znaczy dom generalnie jest y, piękny. Zupełnym, znaczy moją największą bolączką przy kopułach to jest to, co powiedziałem wcześniej. E, Te domy są fantastyczne, są cudowne, każdy jest indywidualny e, i za każdym razem każdy mnie zaskakuje. Ten dom także mnie zaskoczył pod wieloma względami, bo jeden jest na papierze i to, co ja widzę w głowie, a przyjeżdżam na, i na budowę, i na realizację i to wygląda zupełnie inaczej.
Mhm.
I tutaj jest taka cisza i spokój, i tak fantastyczna energia, że tu się przychodzi i nie chce się wychodzić po prostu. <laughs> To
<laughs> Tak, tak.
I jesteś jedynym, który to powiedział. <laughs>
Tak, tak.
naprawdę, po prostu tutaj przed chwilą siedzieliśmy godzinę, rozmawialiśmy w sumie o wszystkim i o niczym.
Nie o niczym, o, o, o porządnych, fajnych rzeczach.
Piliśmy o, o, nie no, o poważnych tematach, tak.
Tak. O tym, że grupy, jesteśmy w grupach, robimy dużo z sobą, robimy dla innych, tak?
<laughs> Tak.
I, i to jest cenne, żeby nie tylko dla siebie, ale też dla innych.
Tutaj, tutaj Ela prowadzi warsztaty rozwojowe właśnie tutaj w tej kopule, więc jeżeli chcecie, napiszcie komentarz pod tym nagraniem, podam Wam kontakt do Eli, bo robi naprawdę fantastyczne rzeczy tutaj, jeżeli chodzi o warsztaty. Tak?
Co, co ja nie robię.
<laughs> Czego nie robi.
<laughs> No.
A powiedz mi, jak się mieszka w kopule?
No wiesz, i śpimy dobrze, i no całe lato to tu praktycznie.
Mhm.
No tam to sfera kinowa.
Mhm.
Bo telewizji nie mamy, ale sobie przez komputer y, jakiś film oglądamy, tematyczne też takie właśnie, y, bardzo fajne. To nie jest tak, ale myślę, że nie myślę, jestem pewna, że to jest docelowa już lokalizacja.
Mhm.
Tu mamy na wzgórku, no planujemy staw z kąpieliskiem jeszcze, już są papiery złożone, więc jeszcze bardziej większa atrakcja będzie, jest altana, jest domek ten holenderski. Nawet jak ktoś chce przyjechać na parę dni, wyciszyć się, pomedytować, pospacerować, to zapraszamy. Tutaj można sobie pomieszkać, całkowicie domek wyposażony jest. Także bardzo fajnie.
Super. Jest propozycja.
Jest propozycja, tak.
<laughs> Ja tutaj na przykładzie Elżbiety Andrzeja powiem, że kopułę budują niezwykli ludzie. Większość moich klientów właśnie ma podobny punkt patrzenia co Elżbieta i Andrzej.
Holistyczne takie.
Bardziej holistyczne, bardziej takie, można powiedzieć, pełne podejście do życia, odbiegające tego, co się mówi w mediach głównego nurtu, po prostu. Dlatego też właśnie budują kopuły, bo jest tutaj coś więcej. Ale co więcej, to trzeba przyjechać, poczuć, bo tego się nie da opisać po prostu.
Mhm, mhm.
Jedyna stała to zmiana.
Tak.
Ale domu już nie, już nie zmieniacie.
Nie, nie. I te, widzisz, i teraz tam trochę byliśmy zadowoleni na początku, ale jak już tu się przeprowadziliśmy, to jest docelowe, to jest to, ale my mieliśmy wiele warunków.
Cudownie.
Ma być małe wzgórze, ma być las, ma być y, ostatnia działka na wsi. Tak? Więc kilka, i jak już jechaliśmy, nie było drzewek, sosenek, a to nie tu, nie było wzgórza, to nie tu. Wiedzieliśmy, że to nie jest tu. I raptem jest po pół roku.
Także ściśle się trzymać i wiedzieć, czego chcemy. I się znajdzie.
Cudownie, cudownie się tego słucha.
Tak.
Jeszcze jak mogłem w tym pomóc, to w ogóle rewelacja.
No, piękny. No, Sebastianie, no nie wiem, gdzie bym się udała, gdybym ja przecież od lat wasze filmy twojego taty i twoje widziałam. Głównie twojego taty.
Mhm.
Bo on miał tam dużo filmików, zachwycił mnie, mnie w ogóle. I, i, i no, i tak to się...
Od tego się wzięła kopuła w ogóle <laughs> po filmie.
Od tego się wzięła kopuła, no.
Tak, tak.
A dużo ludzi, a co to kopuła? Co to? No to w komórce mami pokazuję, jak jestem gdzieś. No.
Ale ja się cieszę, że Elżbieta powiedziała, że to jest już nasz ostatni dom, bo mam, mam to na nagraniu. I już, już nie będzie żadnych wymówek.
Tak. Pójdzie w, pójdzie w internet, nie ma już odwołania.
<laughs> Tak.
Ale wiesz, ja jak mieszkaliśmy w Bydgoszczy na ulicy z numerem domu czternaście, która jest zmianą, to jest pięć generalnie, i jak nam tu przydzielili czternastkę, i ja wtedy tak miałam, kurde, gdzieś my się tu, i to już było na początku, czy my się będziemy wyprowadzać, już kwitało.
Mhm.
Tu przydzielają nam numer czternaście ulicy.
Zmiana może być na wielu płaszczyznach. Niekoniecznie miejsce zamieszkania.
Ale właśnie, nie,
O, bo, o, dziękuję, że to powiedziałeś. <laughs>
<laughs>
zmiany, no to są zmiany, wiesz, i teraz to, teraz to, wiesz, druga studnia chcemy z kręgami, te, te staw z kąpieliskiem, także no, a co jeszcze?
Mm. Mm. Cudownie. Młodzi jesteście, czas pokaże.
No, czas pokaże.
Tak.
No.
Jakieś słowo na koniec?
Na koniec budujcie kopułę, zgłaszajcie się do Sebastiana. <laughs> Bo jesteś taki fajny, ugodowy, że dasz sobie powiedzieć, że, że słuchasz, co klient chce.
Dzięki wielkie. Mhm.
Nie, że tak twardo, nie, to nie może być, fajnie, fajnie, super.
Ale architekt, który ma jeszcze e, jakieś spojrzenie holistyczne w ogóle na, na perspektywę życia, na perspektywę domu, także to nie jest tylko, że biorę projekt, rysuję i masz. To, to jest to cenne właśnie.
Ale to jest, to jest bezcenne, że holistyczne podejście, że też pracuję energetycznie nad sobą,
Bezcenne, tak. Tak.
Mm.
Sebastianie, jak mówiłeś. Co jeszcze? No, jeszcze trochę na tych, na tych cudach radiestezyjnych się przecież znasz. Też ja się pytam, a macie wybadaną działkę, tak?
No.
Radiestezyjnie, bo jak nie, to kogoś polecę, tak? Tutaj nam przyszedł wybadać.
To są bardzo cenne uwagi.
Tak, a, a mało kto by to spytał, nie?
Tak, tak, tak.
O takie rzeczy. Także no, bardzo fajnie, super.
Dzięki wielkie.
No. I, i niech nam się szczęści.
Niech wam się mieszka jak najlepiej.
Niech się mieszka.
<laughs> Dzięki wielkie, Elżbieta.
Dziękujemy serdecznie.
Dzięki wielkie, Andrzej.
Dziękuję serdecznie, że Cię spotkaliśmy.
Dziękujemy i dziękujemy.
<laughs>
Dziękujemy naszym widzom,
Dzięki.
Dziękujemy.
Do zobaczenia.
że wytrwali do końca. No i jeszcze ciekawostki tutaj z domu, wokół, czy, czy w środku, w mieszkaniu.
Tak, no coś jeszcze pokażę.
Bo w mieszkaniu ja raczej nie pokazywałam zdjęć, tak?
Mhm.
Jeśli jakieś takie punktowe.
Dzięki wielkie jeszcze raz.
Dziękuję.
Dzięki.
Dziękujemy.